Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o powstaniu Solidarności. Czego dowiemy się na tej lekcji? Poznamy przebieg strajków w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, poznamy okoliczności powstania Solidarności, poznamy okoliczności narastającego napięcia politycznego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, dowiemy się o zamachu na papieża Jana Pawła drugiego. Zaczynamy od wydarzeń sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Pogarszająca się sytuacja ekonomiczna sprawiła, że wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w P R L pogłębił się kryzys. Władze nie miały żadnej koncepcji wyjścia z ekonomicznej zapaści, społeczeństwo stawało się coraz biedniejsze, a w sklepach brakowało podstawowych towarów. Rząd próbował ostrożnie wprowadzać ciche podwyżki cen, jednak obawiał się reakcji Polaków. W lecie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zaczęły wybuchać pierwsze strajki na Lubelszczyźnie. Polskie środki masowego przekazu pomijały je milczeniem, lecz o wydarzeniach w kraju informowały polskojęzyczne rozgłośnie zachodnie na czele z Radiem Wolna Europa. W połowie sierpnia doszło do strajków w Szczecinie i Trójmieście. Bezpośrednią przyczyną strajków Stoczni Gdańskiej imienia Lenina stało się zwolnienie z pracy tuż przed emeryturą działaczki wolnych związków zawodowych Anny Walentynowicz. Plan strajku, który rozpoczął się czternastego sierpnia, opracował Bogdan Borusewicz, a na czele protestu stanął elektryk, działacz W Z Z, także usunięty z pracy w stoczni Lech Wałęsa. Stoczniowcy zażądali podwyższenia płac, upamiętnienia poległych w grudniu siedemdziesiątego oraz przywrócenia do pracy Walentynowicz i Wałęsy. Aby uniknąć prowokacji ze strony władz, ogłoszono strajk okupacyjny. Oznaczało to, że pracownicy strajkowali na terenie stoczni i zrezygnowali z ulicznych demonstracji. Wystąpienie stoczniowców poparli także pracownicy innych trójmiejskich zakładów. szesnastego sierpnia doszło do zawarcia ugody z dyrekcją stoczni, która zgodziła się na postula-, postulaty stoczniowców. Jednak kiedy zaczęli oni rozchodzić się do domów, zostali zatrzymani przez kobiety, między innymi Annę Walentynowicz i Alinę Pieńkowską, które przekonały Wałęsę do wznowienia protestu. W ten sposób doszło do strajku solidarnościowego, podczas którego stoczniowcy walczyli już nie o spełnienie swoich własnych żądań, ale pracowników mniejszych zakładów lub dziedzin, w których strajk był wykluczony, na przykład służba zdrowia. Utworzono Międzyzakładowy Komitet Strajkowy M K S, na czele którego stanął Lech Wałęsa. Ogłoszono listę dwudziestu jeden postulatów, wśród których oprócz żądań ekonomicznych znalazły się także inne, między innymi utworzenia niezależnych od władz związków zawodowych, zagwarantowania wolności słowa czy uwolnienia więźniów politycznych. Wkrótce do strajku przyłączyły się inne zakłady pracy nie tylko na Wybrzeżu, lecz także w całej Polsce. Do Stoczni Gdańskiej przybywały delegacje strajkujących z całego kraju, a także w roli doradców intelektualiści związani z opozycją, między innymi Tadeusz Mazowiecki, Bronisław Geremek czy Bohdan Cywiński. Pomocy strajkującym udzielili także związani z K O R Bogdan Borusewicz i Lech Kaczyński.
Wobec coraz większego zasięgu strajków i sojuszu robotników z inteligencją władze nie zdecydowały się na użycie siły i zaczęły łagodzić sytuację. Podano publicznie informację o zadłużeniu kraju i poproszono o mediację prymasa Wyszyńskiego. Ostatecznie trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Gdańsku Lech Wałęsa i wicepremier Mieczysław Jagielski podpisali tak zwane porozumienie sierpniowe. Władze zobowiązały się do spełnienia wszystkich dwudziestu jeden postulatów. Podobnie, e, podobne porozumienia zawarto w Szczecinie i w Jastrzębiu-Zdroju. Wydarzenia sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku doprowadziły także do zmiany ekipy rządzącej. Edward Gierek ustąpił ze stanowiska pierwszego sekretarza K C P Z P R, a jego miejsce zajął Stanisław Kania, uważany za zwolennika reform. Powstanie N S Z Z Solidarność. Na mocy porozumień sierpniowych w całej Polsce w zakładach pracy tworzono niezależne od władz związki zawodowe. Szybko pojawiła się jednak koncepcja powstania jednej ogólnokrajowej organizacji związkowej. siedemnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Gdańsku odbyło się zebranie delegatów z całej Polski, na którym powstał niezależny samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Przewodniczącym związku został Lech Wałęsa, a wiceprzewodniczącym Andrzej Gwiazda. Władze próbowały uniemożliwić zjednoczenie organizacji związkowych, starając się skłócić działaczy oraz utrudniając rejestrację związku. Jednak ostatecznie dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Sąd Najwyższy zarejestrował N S Z Z Solidarność, pierwszą legalną, masową organizację niekomunistyczną od czasów P S L Mikołajczyka. Był to olbrzymi sukces opozycji. Wkrótce do związku wstąpiło prawie dziesięć milionów Polaków, czyli większość czynnych zawodowo osób. Grupował on nie tylko przeciwników istniejącego systemu, ale nawet członków P Z P R. Przywódcy Solidarności znacząco różnili się między sobą w kwestii poglądów, co w przyszłości doprowadziło do sporów i rozłamów organizacji. Legalna Solidarność działała ponad piętnaście mies- miesięcy i okres ten jest nazywany karnawałem, podczas którego społeczeństwo niemal mogło zachłysnąć się wolnością. Po raz pierwszy można było publicznie bez obawy wyrażać swoje opinie, z czego korzystało wiele środowisk i grup zawodowych. Struktury związku powstały w sądach, prokuraturze, a nawet wśród cywilnych pracowników wojska. Był nawet pomysł założenia Solidarności w milicji. Mimo utrudnień ze strony władz powoływano także kolejne organizacje. Niezależne Zrzeszenie Studentów i N S Z Z Rolników Indywidualnych. Głównym czasopismem N S Z Z Solidarność był tygodnik Solidarność, niezależny od władz, ale cenzurowany. Ukazywało się także wiele gazet i ulotek wydawanych nielegalnie w drugim obiegu. W Gdańsku wzniesiono pomnik poległych stoczniowców w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, a w Poznaniu pomnik ofiar czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
W tym samym czasie P Z P R pogrążała się w kryzysie. Jej członkowie masowo oddawali, często demonstracyjnie, legitymacje partyjne, co czwarty wstąpił do Solidarności. W partii pojawiły się grupy domagające się rzeczywistej demokratyzacji życia społecznego. Władza a Solidarność. W polskim dowództwie wojskowym już we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zaczęto opracowywać plany siłowej rozprawy z opozycją. Sytuacja w Polsce niepokoiła władze Związku Radzieckiego, które rozpoczęły niezapowiedziane manewry w pobliżu polskich granic. Wzmocniono też garnizony sowieckie na terenie Polski. Strach przed interwencją potęgowało zwołanie w Moskwie spotkania przywódców państw komunistycznych, podobnego do tego, które odbyło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, tuż przed wkroczeniem do Czechosłowacji wojsk Układu Warszawskiego. Jednakże Breżniew wykluczył wówczas interwencję w Polsce i nakłaniał polskich komunistów, żeby samodzielnie rozprawił, rozprawili się z Solidarnością. Wpływ na jego postawę mógł mieć fakt, że o sowieckich planach dowiedzieli się Amerykanie. Doniósł im o nich współpracujący z C I A polski oficer pułkownik Ryszard Kukliński. Prezydent U S A Jimmy Carter ostrzegł wówczas władze Związku Radzieckiego, że interwencja wywoła nałożenie międzynarodowych sankcji na państwa komunistyczne. Przygotowując rozwiązanie siłowe, polscy komuniści starali się utrudniać działalność Solidarności. Nie respektowano umów podpisanych z komitetami strajkowymi, a związkowi nie przydzielono obiecywanych lokali. Opierano się też przed wprowadzeniem obiecanych w sierpniowych porozumieniach wolnych sobót. Zastraszano związkowców, aby zaniechali dalszych działań. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku nowym premierem został minister obrony narodowej generał Wojciech Jaruzelski. Kolejnym krokiem, który zapowiadał konfrontację, było przedłużenie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku marcowych manewrów Układu Warszawskiego. Miało to związek z tak zwanym kryzysem bydgoskim. W marcu w Bydgoszczy na posiedzeniu tamtejszej Wojewódzkiej Rady Narodowej pobito i usunięto siłą z budynku działaczy Solidarności między innymi Jana Rulewskiego. W proteście związkowcy zorganizowali czterogodzinny strajk ostrzegawczy na terenie całego kraju. Zapowiedzieli też strajk powszechny, gdyby władze nie ukarały winnych. Wydarzenia w Bydgoszczy działacze Solidarności uznali za wstęp do likwidacji opozycji w Polsce. Szykowali się więc do strajku powszechnego i gromadzili zapasy żywności. Ostatecznie zawarto jednak kolejne porozumienia i Wałęsa bez konsultacji z innymi działaczami związkowymi odwołał planowany na trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego strajk. E, ugoda ta zaogniła konflikty wewnątrz Solidarności. Część działaczy związkowych wystąpiła przeciwko Wałęsie i jego jednoosobowym decyzjom. W tym czasie wojsko, milicja i tajne służby kontynuowały przygotowania do zbrojnego zakończenia Karnawału Solidarności.
Zamach na papieża i śmierć prymasa. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku doszło do dwóch przygnębiających Polaków wydarzeń. Zacząć należy od tego, że Kościół katolicki w czasie P R L jednoczył społeczeństwo i dawał nadzieję. Ogromnym autorytetem cieszyli się Jan Paweł drugi i prymas Stefan Wyszyński. trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku turecki terrorysta Mehmet Ali Ağca dokonał zamachu na papieża Jana Pawła drugiego na placu Świętego Piotra w Rzymie. Jan Paweł drugi został postrzelony w brzuch oraz rękę, jak ustalili śledczy, chwilę wcześniej Ağca celował w jego głowę. Jan Paweł drugi schylił się wtedy do małej dziewczynki Sary Bartoli i wziął ją na ręce. Wiele poszlak wskazuje, że zamach przygotowywany był przez tajne służby bułgarskie na zlecenie władz Z S R R. Rozkaz Komitetu Centralnego K P Z R z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku nakazywał K G B wykorzystanie wszelkich dostępnych możliwości, aby zapobiec nowemu kierunkowi w polityce zapoczątkowanemu przez polskiego papieża, a w razie konieczności sięgnąć po środki wykraczające poza dezinformację i dyskredytację. Pod rozkazem podpisali się między innymi Michaił Gorbaczow, Michaił Susłow oraz inni członkowie K C. Do dziś sprawa ta pozostaje jednak niewyjaśniona. dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o godzinie czwartej czterdzieści zmarł prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński. Jak napisano w komunikacie lekarskim, przyczyną zgonu był rozsiany proces nowotworowy jamy brzusznej o wybitnej złośliwości i szybkim postępie. Dziękuję za uwagę.